Maria Konopnicka, Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty, a pantery i tygrysy. Na sztyk wezmę u swej spisy. Lew, cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jego mości. Co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechcę, to dam radę. Zaraz na ocean jadę. I nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały Zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, a tu jakieś zwierzę Do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi. Pędzi jakby hard ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys, krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może miał kopyta straszne, trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przytem rogi. Gdzież to było? Tam, na sianie właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu. Myszka mała, polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.